Zobaczcie, bracia, jak w Afryce trenują gołębie, przy słoniach. Super, fajny widok. Słonie się wystraszyli, uciekają. Gołębie poszły. Fajne niebieskie niebo. Tam mają fajne atmosfera, natura. Bracia i siostry, witajcie na dzisiejszym filmie. Coś ekstra, ekstra dla was na sprzedaż. Moje super rozpłodowce. Wspaniałe ferbarty. Ramzes oryginał. Zobaczcie sobie te trzy ferbarty. Tego nie ma nikt, nawet mistrz Polski nie ma. On ma trzecia, trzecia generacja. I jest mistrzem Polski. A tu jest pierwsza generacja. Patrzcie sobie na te ferbarty. Możecie je mieć. Możecie mieć lepsze gołębie niż mistrz Polski. Zadbane, silne, zdrowe. I tu jest jedna Zahara samica. Coś wyjątkowego. Możesz, mogę stworzyć z nich pary do rozpłodu. Zapraszam na film. Gołębie premium. Dla was, przyjaciele. Wyście są premium, pierwsza klasa. Dla was tylko najlepsze z najlepszych. Moje zadanie jest was uszczęśliwić, żebyście mieli wreszcie wyniki w tym sporcie, żeby byliście zadowolone i z przyjemnością chodziliście do gołębi. Ten gołąb jest nasz starszy obrońca, on jest osiemnastego roku, zero trzydzieści dziewięć, dziesiąty rok, trzydzieści osiem siedemdziesiąt cztery, na zielonej, a na niebieskiej adresówce. On jest ale z osiemnastego roku. A jego oko jeszcze może trochę dłużej potrzymać. Piękne, szklane, rozpłodowe oko. So. To jest pierwszy samczyk dzisiaj. Chodź tutaj. Fajnie. Fajny ferbart. Przepiękny ferbart. De Klak Jansen. Z oryginałów, po dwóch oryginałach od Millera. Wyjątkowa linia, wyjątkowa klasa. Stwierdziłem, że nie ma lepszych gołębi od ferbartu. Ferbarty się super spisują i super przekazują na różne gołębie, na różne klasy gołębi. So, to następne. To jest następny fajny. zero trzydzieści dziewięć, dwunasty rok, sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt siedem. Piękny ferbart po oryginałach od Millera na szklanym oku. Rzadkość, taki gołąbek. Jasno nakrapiany. Z adresówką. Coś wyjątkowego. Także jak ten nakrapiany. Pierwsza generacja ferbartów po Millerowych.
Mamy dzisiaj mróz. Gołębie się super prezentują. Żywe, silne, płodne gołąbki. Już tutaj. O. Kamera tu próbuję ustawić. Trzeba pilnować jedną ręką. Teraz mam tego Ramzesa, oryginała. Piękny Ramzes. Tu jest super samczyk Ramzes na sprzedaż. Super oko rozpłodowe. Z grubą narożczą. Szesnasty rok, numer sto dwadzieścia. Piękny Ramzesik. Piękna sztuka. Się błyszczą jak malowane. Zdrowe na ASCAPILARCOCCI. A dzisiaj hodowca pisał, że cztery godziny nie było gołębi. Jastrząb próbował atakować, nie miał żadnych szans. Tak wytrenowane są te gołębie. Dostawają tak jak ja mówię. Trzy najlepsze karmy razem zmieszane. Żadna pierzeniówka, żadne odpady, żadny jęczmień, pszenica i miód i żaden owies, tylko trzy najlepsze lotowe mieszanki. Nie żadne lotowe rozpłodowe, to jest dziadostwo, chorobstwo. Próbują maskować ta karma i robisz jak najtaniej. Żadna lotowa rozpłodowa, tylko trzy najlepsze karmy kupić sobie lotowe, drobne żarenka i super karmić te gołębie. A to jest Sahara, dzika samica. Ona robi jak cykrówka. Ta samica jest zero dziesiąty rok, trzy osiem siedem trzy, ona jest zero osiemnastego roku. Na zielonej adresówce. Po oryginałach. To znaczy matka jest Zahara, ojciec jest de Klakferbart. Pierwsza generacja jest trochę dziksza z tych dzikich gołębi, a druga i trzecia to już tego nie widać. Przepiękna, silna samica, uparta, ma też adresówkę zieloną. Ona jest osiemnastego roku. Tak samo jak ten nakrapiany Ferbart tutaj.
Ojej. Pies też we formie, zawsze mu odlewam ASCAPILARCOCCI do wody. To co gołębie nie wypiją, zmieszam z wodą. Tak dwa razy w tygodniu mu daję. Też dostał temperament, dostał. Jak wasze gołębie dostali temperament, godzinami latają, zdrowe, silne. Tutaj wybrałem oryginalnego gołębia od Millera. Pokażę go jeszcze raz, bo dzisiaj muszę mu obrączkę zetnąć, bo ma straszną grubą nogę. Samczyk. On jest zero trzynastego roku, nie będę tego ruszał, tak? sześćset dwadzieścia siedem. Today I must cut the ring. He have a, he is very old. On jest zero trzynastego roku. Piękny Janzenik z rodziny Ferbartów od Millera. Coś niesamowitego, jaki ten gołąb jest silny. Też ma obrośnięte nóżki. Przy gołębiach jest jak u ludzi. Jak są starsze, to mają grube palce, to już obrączka nie wejdzie. I przyjdzie czas, że kiedyś każdego gołębia będzie trzeba było obrączkę zetnąć. Kiedyś te obrączki były mniejsze, byli malutkie, a teraz robią trochę większe. Może tego problemu tak nie będzie. Chciałem wam pokazać prawdziwego oryginała Ferbarta Jansen od Millera. Piękne oko rozpłodowe. A on się błyszczy. zero trzynasty rok. Teraz ma jedenaście lat. Jak jaszcząb ten gołąbek. Albo zostawię mu tę obrączkę, jak go zamówicie, to u siebie zetnijcie mu. Będziecie mieli pamiątkę. Albo ja zetnę i razem z gołębiem wyślę też ta obrączka. I rodowód. So, przyjaciele. The Klak Ferbart, Ramzes, Zahara razy Ferbart, oryginał Ferbart na szklanym oku i Ferbart niebieski, oryginał Millera. Wybór należy do was. Cudowne gołąbki, jak malowane, super sztuki, białe nosy, coś ekstra, ekstra, ekstra. Patrzcie tego Ferbarcika, to oko jego. Tu samica Zahara. Tutaj znowu trzy orły, samce. Ramzes, czerwony szali, niebieski Ferbart i nakrapiany Ferbart. Spróbuję te oczy jeszcze przybliżyć.
Jack! Wybór należy do was. Konkretne gołębie dla konkretnych hodowców, które mnie oglądacie. Wspaniałe. Samce super się nadają do, do hodowli. Można dużo młodych uchować z różnymi samicami. Możesz krzyżować je na swoje najlepsze lotniczki. Będziesz miał satysfakcję, jak te gołębie fajnie polecą. Tu masz pierwsza generacja. Mistrz Polski ma trzecia generacja. Patrz, te jakie piękne, jakie zdrowe na ASCAPILARCOCCI, na produkty życia. Codziennie pełno telefonów. Przemek, faktycznie to są produkty życia. Powtarzam słowa różnych hodowców, na którym nagrałem już filmy i nowe filmy i ciągle się nagrywa. Obojętnie gdzie jestem, nagrywam. <laughs> Hodowcy strasznie zadowolone. Nigdy nie mieli takiego produktu, na przykład jak ASCAPILARCOCCI, śmietanka, smoła. Coś niesamowitego. Super produkty się sprawdzają już po jednym dniu, już widać rezultat. ASCAPILARCOCCI na przykład. Zdrowie z natury. Natura jest mocniejsza niż wszystkie antybiotyki razem zmieszane. Ponieważ one na naturze nie będą nigdy odporne. Można dawać to kanarkom, można dawać to gołębiom i łabędziom i wielkim ptakom i mniejszym. I to działa perfektycznie, a te produkty dla gołębi to nawet po gołębiom nie chcą pomóc. A bo wczoraj mi dzwonił jeden hodowca. Zrobiłem, byłem u doktora, wydałem dwieście pięćdziesiąt złotych. Mówię, to super zrobiłeś, prezent. <laughs> Ja prezent? No zrobiłem badania i są zdrowe, mówił doktor. No i są zdrowe. No nie, jak latają? Nie chcą wcale latać. Teraz w zima nie chcą latać? Nie, nie chcą latać. Taka była rozmowa z nim. To jak one w zima już nie chcą latać i są zdrowe, co dopiero będzie w lot, e, w loty, jak będzie upał? Co będzie, jak będzie upał dopiero i ciepłe pogody przyjdą? Co będzie dopiero, jak one pójdą w para i będą musieli jeszcze młode karmić? Jak one wtedy będą latać, jak one już teraz w zima nie chcą latać, a doktor stwierdził, że są zdrowe. No, ma, to masz rację. A te wszystkie badania, co robicie, to jest tylko moment. Momentaufnahme to się po niemiecku nazywa. To jest teraz, jak zbadasz, są zdrowe, ale co będzie za minuta, za godzina, za pięć dni, za dziesięć dni, za miesiąc? To już jest całkiem inna realna, realia. To wszystko zmija się z celem. ASCAPILARCOCCI, naturalny środek, jeden i pół mililitra na liter wody. I gołym okiem widzisz, Że są zdrowe. Nie musisz nigdzie latać po doktorach, siedzieć godzinami gdzieś tam w gabinetach i się cieszyć, że wydrukuje ci papierek, że masz zdrowe. Totalna bzdura, one nie są zdrowe. Jak one są zdrowe, jak ty co roku masz problemy z chorobami, jak co roku masz adenowirozę, jak co roku zdychają ci młode, jak co roku samice mają problemy z niesieniem jajek. Jak one mogą być zdrowe? One nie są zdrowe i nie będą zdrowe bez ASCAPILARCOCCI. Jak to powiedział mistrz G M P aktualny, co nagrałem z nim film? Przemek, bez, on, bez twoich produktów one w ogóle nie mają żadnych szans. On w ogóle nic nikomu o tym nie mówi, o tych produktach. Po cichu siedzi. Swojemu najlepszemu kolegu powiedział tylko, jednemu, dwoma. I to wszystko. Mówił, niech dawają te kwasy, niech wypukają im te kwasy, te minerały z organizmu. Niech mają zerwane przez to skrzydła. Niech te samiczki nie, nie noszą ich jajek w skorupce, tylko w błonie. Niech dawają te oleje tanie z tych supermarketów. Leją to bez tołku i mołku. Jak to słyszę, olej czosnkowy na robaki. Totalna bzdura. Daj tym gołębiom żyć i przestań te świństwa im mieszać. Stare dzieje, co kiedyś mieszali ludzie. Ale kiedyś ludzie nie mieli tego wszystkiego doświadczenia jak teraz. To jest największa trucizna, co robicie dla tych gołębi. Tak samo i te warzywa, co robicie. Te ostre warzywa na przykład. Cebula to w ogóle trucizna dla ptaków. Czosnek albo krzan teraz wymyślili. Coś ostrego. Albo dzwoniła kobieta, że daje krzan gołębiom. Ja mówię, super. Ale ona też je krzan. To dla gołębi jest też dobre. A ja mówię dla niej, a gołąb ile ma? Ile waży? trzysta gram? Z piórami, z kościami może pięćset gram. To by ten gołąb, jak ty mieszasz ten krzan tym gołębiom na karma, to tak by zjadła całe wiadro krzanu na dzień. W porównaniu do wagi człowieka osiemdziesiąt do stu kilo i w porównaniu do wagi trzysta do pięciuset gram. To tak by ten gołąb jadł na dzień jedne wiadro krzanu. Tak go męczycie. Tak, no i spalone ma wszystko w sobie. Tak, spalone. No i posłuchali i przestali już chyba to robić. Katastrofa. Jak ludzie trują te gołębie. A tu można dać ASCAPILARCOCCI jeden i pół mililitra, nie trzeba już nic innego dawać. I czy wyślę też plan życia na cały rok, co kiedy podawać, wtedy dopiero będziesz hodowcą. Wtedy będą trenować. Jak u Łukasza dzisiaj, cztery godziny ich nie było. Hodowca, który miał je już zatrute te gołębie całkiem, na paramyksowirozę. Połowa stada musiał wybić, bo sprowadził parkę gołębi z Niemiec, z Paderbornu i takie chorobstwo dostał, że wszystko zaczęło się trzęść i kręcić.
Muszę, i też uważać, co kupujesz za gołębie, sprowadzasz, one wszystkie są chore. Bez ASCAPILARCOCCI nie ma żadnych szans. Jeżeli coś sprowadzisz, to dajemy dziesięć dni do dwunastu, do czternastu dni kwarantanna na boku. I non-stop ASCAPILARCOCCI. Dopiero wtedy dajemy te gołębie do swojego rozpłodu, bo inaczej się narobisz takiego świństwa jak nigdy w życiu. Tak samo jak ludzie importują egzotyczne kwiatki, ty tego nie widzisz, ale w ziemi są różne owady z różnych świat i zagizdzisz cały swój raj, co tam masz w ogrodzie. Trzeba ostrożnie być takimi rzeczami, najlepiej zmieniać. Ziemia od razu, zniszczyć ta ziemia i obserwować naprzód w kwarantannie, jak to rośnie. Czy tam jakieś owadów nie ma. Tak samo i u gołębi, jak się coś sprowadza, to się robi kwarantanna, a nie od razu się wpuszcza. O, bo to jest mistrz. Ten mistrz ma tak samo pełno chorób, jak i ty. Tydzień temu dzwonił mistrz Polski, tak samo zdechło najlepszy lotnik Polski. I samiczka, po których pochodzi, ty zdechła. Choroba jakaś nowa weszła. Zaczło trząść te gołębie, już nic nie pomogło. Ponoć zaszczepił, zaczęło wszystko trząść. To jak one mogły być zdrowe? I tak to wygląda, bracie. Nie tylko ty, co masz marne wyniki, masz problemy zdrowotne. I także i te mistrze. I pamiętaj, te mistrze mają jedna para super do rozpłodu, w rozpłodzie. Po tej parze ci nigdy nie sprzedają. Po tej parze są ich wyniki, a ta reszta, co tam mają, to jest wszystko tło, żeby wydrukować rodowody i robić swój stempel. Mydlenie oczów. One nic nie mają do czynienia z gołębiami mistrzowskimi. Chyba chcesz mieć do porządku gołębie jak te, a nie reklamować non-stop tego mistrza. A tu możesz swoją rasę zbudować na tych gołębiach. Zdrowe, silne, płodne moje rozpłodowce. Absolutna klasa. Dzieci w nich zostali sprzedane do Arabów, do Ameryki, do Europy, wszędzie. I to się sprawdza. Ostatni blik na te piękne gołąbki. Zostaw komentarz, zrób abonament. Zadzwoń po ASCAPILARCOCCI, wyślij ci, podasz i zobaczysz, jakie będziesz miał zdrowe gołębie. Tak jak ten mistrz tutaj w Niemcach, co odebrał gołąbki. Powiedział, ja miałem je zdrowe. Ale jak ty mówisz, Przemku, po jednym dniu podawania ASCAPILARCOCCI, wtedy widziałem, co to jest absolutne zdrowie. To znaczy, że nie były zdrowe całkiem. Nigdy gołębie nie są całkiem zdrowe. One zawsze są nosicielami różnych chorób. I dlatego te młode zdychają, chorują. Dużo starsze gołębie już nie są, już nie chorują na te choróbstwa, ale przekazują je na te młode, młodsze i inne organizmy.
I potem macie problemy z tym. Przez to trzeba zrobić im teraz już kuracja przed parowaniem, ASCAPILARCOCCI, a później zrobić tydzień przerwy i zrobić przez dziesięć dni kurację śmietanką. Śmietanką jak dasz przez dziesięć dni po odkładaniu młodych, nie będą mieli żadnej adenowirozy, to stwierdził mi z Niemiec. Wyniki nie z tego świata, z każdego, <laughs> z każdego lotu pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Z tym panem też nagrałem filmy. To jest starszy pan. Jest teraz w Polsce, pozdrawiam cię, przyjacielu. Super lotuje. Bardzo dobrze lotuje na tych moich produktach. Pokażą mi teraz gołębie czternaście, piętnaście, szesnastoletnie, jak roczne. Tak i te moje tutaj. Wstawię wam e, pod koniec filmu ten fragment tego filmu od tego pana, co mi wysłał. To na razie tyle, bracia. Do usłyszenia. Bądźcie zdrowie i zapraszam do współpracy. Razem możemy stworzyć coś wyjątkowego. Wspaniałe wyniki, a ja w tym pomogam. Moim celem jest was uszczęśliwić. Jak klient zadowolony, to i ja jestem zadowolony. Zadowolony klient zawsze wróci. Non-stop telefony, jak te produkty działają. Ja super, bracie, i ma działać. Jakby to nie działało, to by tego nie sprzedawałem. Już dziados jest dos na rynku. To jest coś niesamowitego i naturalne, zdrowe, siła, moc. ASCAPILARCOCCI. Cześć koledzy, do usłyszenia. Bye.
No halo Przemek. Obejrzyj się, tu masz z dwa tysiące dziesiątego roku. Weterany, kurwa, jak one wyglądają na pierzu. Obejrzyj się, jak te gołębie wyglądają na twoich produktach. Obejrzyj się. Tu masz wszystko gołębie powyżej, kurwa, czternastu lat.
Zamów i ty ASCAPILARCOCCI, się przekonaj. Podaj to go twoim gołębiom. Widzisz, widział, tak oby by ktoś ci gołębie pozamieniał w gołębniku. Na zdrowe, silne, płodne. Tutaj kolejne podziękowanie od hodowcy na WhatsAppa. Cześć, powiem ci, Przemek, że ASCAPILARCOCCI to naprawdę środek cud. Robią, ob, robię te obloty, śmigają piękne, Jaszczur nie ma szans. Dziś jak puściłem o dziewiątej pięćdziesiąt pięć rano, jak uderzył, tak po pierwszej jednej godzinie wróci jedna sztuka, później po jednej i pół godziny osiemnaście sztuk, a po cztery godziny wrócił ostatni, co myślałem, że go zabrał, bo poszedł jak pocisk za nim w dół. <laughs> Daj ASCAPILARCOCCI, te gołębie już teraz będą trzy godzinami latać. Jaszczur nie będzie miał żadnych szans. Nie wierzysz? Zadzwoń, zamów i się sam przekonaj. Jak teraz gołębie ci nie chcą latać, co dopiero będzie w lato albo na jesień. Masz zagieździone stado, nie masz w ogóle żadnych szans. Do usłyszenia. Zapraszam do współpracy.